Witam wszystkich ponownie. Słuchajcie, teraz postaram się Wam pokazać dość interesującą rzecz, bo chciałbym przygotować w programie Adobe Illustrator ścieżki, czy też jakąś grafikę, która by miała być animowana w programie Cinema cztery D Lite w tym przypadku, która jest oczywiście integralną częścią pakietu Creative Suite C C, przepraszam, bo już nie ma Creative Suite, teraz jest Adobe Creative Cloud, nie zapominajmy o tym. Więc mając do dyspozycji Cinema cztery D Lite, możemy dokonywać pewnych fajnych animacji w połączeniu z After Effectsem i przygotujemy teraz jakiś mały, małą jakąś graficzkę, która, którą byśmy mogli później zanimować. Wybierzmy sobie film i wideo jako szablon dla dokumentu. P A L D jeden D V. Klikam OK. Oczywiście ukrywam siatkę przeźroczystości, która mnie irytuje. Wyciągamy miarki i dodajemy, dodajemy tekst. Dodam tekst. Niech będzie taki. Zwiększam oczywiście troszeczkę font. No i ustalę jakiś taki bardziej wymyślny, który może nie byłby dostępny w Cinema cztery D. Może coś takiego. Spoko. Może być. Ważną rzeczą jest, żebyśmy zamienili teraz ten tekst na krzywę. Może ten element jeszcze będzie wyryty w, w jakimś kółeczku. Więc tak czy siak najpierw musimy zamienić to na krzywę. Shift Command O lub Shift Control O na P C. Następnie wyrzucę kompletnie grupę, bo ponieważ widzimy, że to jest grupa, otworzę warstwę, żeby wszyscy widzieli, że jest to grupa. Ja nie chcę tej grupy, nie chcę, żeby to było w grupie. Nie na tym etapie pracy, nie w ten sposób. Object, rozgrupuj. Teraz mamy każdy element z osobna i fajnie. Wybieram sobie kółeczko. Jakoś tam je narysuję, powiedzmy coś takiego.
Chciałbym, żeby było w kolorze czerwonym. To jest tak naprawdę tylko i wyłącznie w tym momencie dla mnie podgląd, bo nic się z tym nie wydarzy. I układam to kółko pod spód. Skrót klawiaturowy Shift Command Left Bracket. Co to jest left bracket? Po prostu kwadratowy nawias lewy. Następnie wycinam tutaj dziury, najzwyklejsze w świecie dziury. Jeżeli ktoś uważnie oglądał wcześniejsze tutki, będzie wiedział, że do tego mogę wykorzystać narzędzie generator kształtów, wciskając Alt. Są oczywiście inne narzędzia, którymi możemy to zrobić, niemniej jednak niech to będzie jakieś tam nawiązanie do wcześniejszych tutoriali. Jeżeli wcisnę teraz Command Y, czy też Control Y na P C, to mam podgląd ścieżek i widzę, że no, te ścieżki są, myślę, prawidłowo zrobione. Zapisuję w tym momencie ten dokument, tak jak on sobie jest, z-, uwzględniając jedną bardzo ważną rzecz. Zobaczcie, plik zapisz jako. Chcę, żeby to był Illustrator, plik Illustratora, dam mu nazwę sexy Illustrator. Na biureczku zachowam. Ważna rzecz, tak naprawdę najważniejsza. Musimy tutaj ustalić wersję zapisu do Illustratora osiem. Nie zwracajcie tak naprawdę uwagi na te błędy, które tutaj wyskakują, ponieważ one później i tak, i tak nie będą brane pod uwagę w Cinema cztery D. Tam będzie czysta ścieżka. Klikam OK, OK. No i w tym momencie mogę zamknąć Illustratora. Widzimy, że mamy tutaj sexy na pulpicie, czyli jest wszystko OK. Zamykam w tym momencie Illustratora, nie jest, nie jest on mi już potrzebny. Natomiast jest mi potrzebny After Effects. OK. Robię nową kompozycję. P A L D jeden D V, zostawiam te wartości, które były domyślne. Na razie potrzebuję widok pojedynczy i postaram się go dopasować do wielkości ekranu. W zakładce Projekt widzę, że jest kompozycja, natomiast to, co jest dla mnie teraz kluczem, to zrobienie nowego dokumentu Maxon Cinema cztery D File. Klikam zatem tą funkcję. Na pulpicie zrobimy plik o nazwie Sexy. To będzie Cinema cztery D. Klikam Save. Otwiera nam się w tle już program Cinema cztery D.
Ach, coś gdzieś zamuliło, ale zaraz myślę, że to myślę, że to przestanie. Ok. Mamy już w tym momencie włączony program Cinema cztery D Lite. Naszym celem jest umieszczenie teraz tego, tego elementu wewnątrz tego programu. Wybieram sobie zatem File, Merge Objects, Sexy cztery D, Cinema cztery D. To jest ten plik, na którym pracujemy, widzimy. Natomiast nasz, nas interesuje Sexy Illustrator. Klikam Otwórz i klikam OK. Dzięki temu udało nam się, mm, słuchajcie, uruchomić wewnątrz programu Cinema cztery D, jak widać, całą grafikę. I to jest bardzo ładne, bardzo piękne. Usunąłem ramkę, która była zupełnie zbędna, natomiast spróbujemy sobie teraz wyekstrudować, czyli zrobić taki szerszy obiekt z tego, co tutaj mamy. Zaznaczę wszystkie te obiekty może. Dodamy sobie ekstrudowanie. Oj, nie tutaj. Extrude NURBS. Ekstruduj. Zaznaczamy, żeby hierarchical było, czyli wszystkie. Ok, fajna rzecz. Udało nam się tak naprawdę zrobić już trójwymiarową rzecz, która wygląda całkiem fajnie. Przy czym dodam jej tylko może kolory, dodam kolor tutaj czerwony, spróbuję przynajmniej, stworzymy nowy materiał, któremu damy jakiś tam czerwony kolor. Ok. Widzimy, że całość nam się pokolorowała. Czasami nie jest y, może to zbyt fajne, ktoś by chciał może pokombinować, żeby ten element był czarny. Oczywiście można się tutaj w tym zagłębiać. Wszystkie warstwy mamy do wyboru, do koloru, można pojedynczo je tak naprawdę kolorować. Przy założeniu, że wiemy, która warstwa jest która. To jest trójka chyba. Możemy sobie kombinować, kolorować, mieszać, bawić się tym. Jeżeli ktoś lubi w ten sposób pracować i troszeczkę ma czasu na to, żeby poznać ten program, to oczywiście polecam go jak najbardziej. Natomiast nas interesuje pokazanie tego w programie After Effects. Inny tutorial będzie odnośnie animowania tego, więc skoczę, może tak, zapiszę to. File, save i skoczę na chwilę do After Effectsa. Widzimy, że tutaj już nam się odświeżył ten obraz Sexy Cinema cztery D. Jeżeli wrzucę go teraz do mojej kompozycji, to mam dostępny projekt, który jest wewnątrz Cinema cztery D. Mam dostępny również w After Effectsie. Oczywiście dalej możemy sobie animować za pośrednictwem kamer, które są w bud-, które no, możemy sobie dodać tutaj w programie After Effects. Niemniej jednak można również korzystać z kamer, które są wewnątrz programu Cinema cztery D. Zapraszam serdecznie maniaków do zaglądania częściej na stronę C S pięć kropka org kropka p l, ponieważ będę wrzucał coraz więcej tutoriali związanych właśnie z tym połączeniem After Effects oraz Cinema cztery D Lite. Serdecznie dziękuję za tutorial, za Waszą cierpliwość i za czas poświęcony i zapraszam do kolejnego tutka. Pozdrawiam wszystkich.